Imię Maria Furman się nazywam. Jestem pielęgniarką, pracuję w przychodni w pogotowiu ratunkowym, pochodzę spod Lublina, ze Świdnika. Przyjechałam się leczyć, ponieważ byłam mocno zdesperowana. Cierpiałam niesamowite bóle nóg. Wszyscy mówili mi, że to jest choroba zwyrodnieniowa. Do tego w ostatnich 2 latach nasiliło się drżenie rąk. Stwierdzono tak pobieżnie, że to jest Parkinson. Zostałam skierowana na badania specjalistyczne, na które trzeba dosyć długo czekać. I dowiedziałam się o Akademii Medycyny Ludowej w Świebodzicach, więc przyjechałam tutaj tak rozejrzeć się, zobaczyć, jak to wygląda. W pierwszych 3 dniach poprawa była u mnie bardzo duża, ustąpiły bóle nóg, mogłam normalnie chodzić. I po 2 tygodniach wróciłam znowu do Świebodzic na 3-tygodniowy kurs. Jestem bardzo zadowolona, czuję się bardzo dobrze, czuję się zdrowo, silnie i mam nadzieję, że taki stan pozostanie. Po wizytach u specjalistów otrzymywałam zawsze dużo leków. Leki przeważnie przeciwzapalne, przeciwbólowe, które uszkadzały mi tylko przewód pokarmowy. Bardzo źle się czułam, nie mogłam też ich brać, a przeciwbólowo nie działały. Reumatolodzy twierdzili, że boli i będzie boleć i żebym się przygotowała na jeszcze większy ból. No, neurolodzy stwierdzili, że jeśli chodzi o Parkinsona, no to muszę brać leki, bo innej metody nie ma, a rozpoczęcie leczenia farmakologicznego w przypadku Parkinsona prowadzi do ciągłego brania leków już do końca życia. Tych leków przestać nie można, bo skutki są bardzo złe. Miałam jeszcze rozpoznaną cukrzycę i zaproponowano mi leczenie też farmakologiczne, ale nie podjęłam też tego leczenia, bo przyjechałam właśnie do Świebodzic, żeby właśnie już więcej nie brać leków i nie leczyć się medycyną konwencjonalną.
No i powiedz, bierzesz leki w ogóle czy nie?
Nie biorę leków, żadnych nie biorę. W ogóle. Nawet tych na nadciśnienie, co brałam od 23 roku życia, też nie biorę leków.
I czujesz jak?
Bardzo dobrze.